Dobry wieczór, Marcelina Bociek. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Dzisiaj w całej Polsce towarzyszy nam przepiękna aura i utrzyma się ona również w ciągu tej nadchodzącej nocy. W prawie całym kraju noc zapowiada się bez opadów. Popadać delikatnie może jedynie na krańcach zachodnich, przede wszystkim w okolicy Zielonej Góry. Na pozostałym obszarze na niebie wiele przejaśnień i rozpogodzeń. Dodatkowo ta noc będzie bardzo ciepła. Na termometrach od 20 do 22 stopni Celsjusza na przeważającym obszarze kraju. Nieco chłodniej na krańcach wschodnich, Białystok, Rzeszów 19 stopni, a także na południu Kraków 18, Zakopane 14 stopni. W pasie środkowym i północnym te wysokie temperatury nieco ochładzać będzie silniejszy wiatr, który powieje z prędkością nawet do 50 km na godzinę. Jutro Polska dalej pozostanie pod wpływem wyżu rosyjskiego, który ze wschodu sprowadzać do naszego kraju będzie upalne i suche powietrze kontynentalne. Na termometrach od 33 do nawet 35 stopni Celsjusza w cieniu, a słońca brakować nie będzie. Na niebie niewiele obłoków będą pojawiać się zaledwie od czasu do czasu. Prawie w całym kraju bez deszczu, popadać może jedynie na południowym wschodzie w okolicy Lublina. Więcej chmur wypiętrzać się może z kolei na krańcach zachodnich, ponownie w okolicy Zielonej Góry. Sprawdźmy teraz prognozę dla naszego województwa. Na Kujawach i Pomorzu noc zapowiada się bardzo pogodna, na niebie wiele przejaśnień, aż do prawie bezchmurnego nieba. Na termometrach od 20 do 21 stopni Celsjusza, więc bardzo ciepło, ale te temperatury również u nas nieco ochładzać będą podmuchy silniejszego wiatru. A jutro w naszym regionie, jak i w prawie całej Polsce, bardzo pogodnie i słonecznie, dodatkowo upalnie. Na termometrach od 33 do 35 stopni Celsjusza w cieniu, a również na Kujawach i Pomorzu słońca brakować nie będzie. Najchłodniej na północy w okolicy Tucholi, a najcieplej na wschodzie w okolicy Brodnicy. Ciśnienie atmosferyczne będzie się nieznacznie wahać. Jutro na barometrach 1012 hektopaskali. A ja żegnam się z Państwem, życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia.